Witam Was, o, <clears throat> witam Was w nowym vlogu. Kawka się robi, ruszam. Bluza. E, no. E, z, to jest z Pull and Bear, bardzo ją lubię. Powiem Wam, że ostatnio zerknęłam na moje lookbooki właśnie i tak mi się zatęskniło, ale tak powiem Wam, że to tak miło sobie popatrzeć, nawet jak jeszcze rok temu wyglądał świat. E, naprawdę. Dlatego, tak jak mówię, e, vlogi to są takie właśnie, wiecie, otwarte pamiętniki publiczne, e, gdzie właśnie przewija się taki świat e, codzienny. I to jest tak... No i widać, jak to się zmienia po prostu, o, tak chciałam powiedzieć. Przez ostatnie dwa dni jest piękne słońce, lekki przymrozek, podobnież właśnie mają iść te przymrozki, znaczy przymrozki, mrozy. Także zobaczymy. No, mm, założę buty tutaj ten, e, zaraz się odezwę, także witam Was w nowym vlogu. No tej czapki sobie nie kładłam. E, czarna czapka, e, ten szalik, o Jezus. Bardzo go lubię. Głównie wiecie dlaczego, że po prostu jest bardzo długi, ciepły, a lekki. Ja go sobie kupiłam w New Yorkerze. Czapka też jest z New Yorkera. Jest cała kolekcja moich czapek na YouTubie, więc jeżeli Was ciekawi, jaką kolekcję czapek mam, to mam ich sporo. A dokładnie możecie sobie obejrzeć, tu gdzieś zakładka Wam się otworzy z tym filmem. O, i widzicie? Bardzo go lubię, bo on jest naprawdę ciepły, a lekki, niegryzący. Można się opatulić, wiecie, na zewnątrz nie trzeba szmaty zakładać, bo o, po sam nos, więc kawka już mi się tu zrobiła cała, także sobie ją zabieram. No, zmiana opcji. Słuchajcie, jak założyłam <laughs> kurtkę i to, to ta czapka mi się strasznie zaczęła przesuwać i ten pompon za dużo. Szczerze, po prostu w porównaniu z tym gałganem kaszmirowym to jest ciężka. Więc stwierdziłam, że, że gałganek jest o wiele lepszą opcją. Że nie wiem jak wy, ale ja tak mam. No. Także jak się ubieram, to jeszcze opcja ostateczna jest przed wyjściem, więc gałganek wygrał. Tak to się prezentuje, czarne trapery, tu się nic nie zmieniło. E, szmata, wiecie, jak do sklepu gdzieś wejdę, e, no i gałganek, to ruszam. No i kawa.
Sąsiad na dole robi remonty i po prostu uuu. I cała klatka, wszystko jest, wiecie, białe. No bo jak to się, wiecie, ściany, karton gipsy i tak dalej. Rozumiem. I się nawet zastanawiałam, czy ten, czy wiecie, zetrzeć, ale to nie ma sensu, bo to znowu osiądzie. Więc jak już skończy. A jak on już skończy, <laughs> to ja zacznę. Bo w tym roku mają do, wiecie, dołączyć nam wodę ciepłą, tak? Bo tutaj cały czas, wiecie, jak ja się wprowadziłam, to yy, miałam piecyk, tak, gazowy, yy, którego później jak się pozbyliśmy, to już mieliśmy termę elektryczną, yy, więc tutaj, yy, a teraz przez ostatni rok, pół roku popsuta jest ta terma i nie ma sensu jej wymieniać, bo po prostu yy, wodociągi już doszły, tak, i w tym teraz już, nie wiem, luty, marzec będą podłą- podłączać, więc będą rozwalać całą łazienkę tak naprawdę. No, więc mm, nie ma sensu, żebym tutaj się, wiecie, gimnastykowała, skoro <laughs> on skończy, ja zacznę. Są rzeczy tak w miarę zabezpieczone na kurz taki, no to jest. Tak się chciałam po prostu odezwać. O, widzicie, jakie słyszycie. No. No to to są takie e, odgłosy stawiania karton gipsu. Z tego co właśnie, no takie kojarzę, bo tutaj też jak ze smokiem robiliśmy, on sam robił, e, wiecie, stelaże do kartonu gipsu i tak dalej, ja mu pomagałam, to właśnie takie odgłosy były. E, dobra, nie będę Wam już tych odgłosów przesyłała, ale tak, no remonty to, to się szykują w tym roku. W końcu. Tutaj mieszkałam dwadzieścia lat i nie było, wiecie, takiej ciepłej wody w wodociągu. I w końcu jak się <laughs> wyprowadziłam, to tak w końcu udało się y, y, tą wodę. No ale lepiej późno niż wcale. Ruszam dalej, będę się odzywać później.
E, byłam w Lidlu. Powiem Wam, e, że szukałam tych takich e, wafli, te e, Food Good e, i mogę sobie zdjąć na razie czapkę. E, I nie było. Nie wiem, wszyscy wykupili, ale znalazłam takie chrupki. Było błonnika, bez barwników, bez oleju palmowego, z bazylią i z pomidorem. I tutaj, wiecie, fromage, tak? Czyli ze szczypiorkiem tam i z serkiem. W domu jak dojadę, to zrobię szybki food haul, ale dużo nie kupowałam. Podstawa co? Karteczki zapomniałam. Hello. No kuźwa. Słuchajcie, jak nie zrobię karteczki, to później, wiecie, yy, zapominam o podstawowych rzeczach. Jak zrobię karteczkę, yy, to nie wezmę jej, to też znowu zapominam, więc yy, tak naprawdę... O, już wiem. I zapomniałam kupić herbatę. Czystka, bo tutaj w Lidlu jest czystek taki, który smok lubi. Mm. No i właśnie teraz mi się przypomniało, że mm, nie kupiłam tej herbaty na fromage. Yy... Dobra, może ten... Chociaż nie, spróbuję tego, bo nie mam ochoty na razie na framasza. A jestem ciekawa, jak to smakuje, porównując to z tym, wiecie, Good Food. Z tym takim waflem, nie? Dmuchanym, ryżowym. A to ma taką inną. No. Pachnie takimi właśnie... Mm, no właśnie takimi, o, takimi chipsami, takimi. Zobaczcie, taka... Fajnie, to tak, wiecie, to takie jakby podsmażane trochę? Mm. Powiem wam, że to jest ten sam mm, przecier pomidorowy w proszku, który w tym e, Good Food, w tym waflu, w tym fajne. Mhm. Nawet bardziej poręczne, wiecie, bo takie mniejsze, więc od razu do buźki. Dobre. Bardzo dobre. Bardzo fajne. Także jadę dalej. Teraz sobie uzmysłowiłam, że jeszcze mam podjechać na Skorosze właśnie tam na, bo chciałam wejść do natury, słuchajcie. Mm, więc y, muszę zobaczyć. A co ja chciałam właśnie w tej naturze? No widzicie, to jest taki właśnie problem, jak nie wezmę karteczki, no. Też tak macie?
Jak nie napiszę karteczki, to później w sklepie żałuję, że nie napisałam karteczki. Jak napiszę karteczkę, to później jej zapominam. A jak ją biorę, to w sklepie, na przy-, a wiecie, a jak już na przykład napiszę, zabiorę, to często w sklepie po prostu zapominam jej wyjąć. What? Kobieto, <gasps> ogarnij się. Dobra, podjadę, zobaczymy, co w naturze będzie. A wiem, bo farbę miałam sobie kupić, bo ostatnio, słuchajcie, sobie zrobiłam ten taki L'Oreala i mi się bardzo nie spodobał i wróciłam znowu do, do tego właśnie swojego, w sensie swojej tej farby Garniera, wiecie, z awokado, tej ósemki. No i czekam, w ogóle też przyjdzie mi, już został wysłany tusz taki, wiecie, naturalny, w sensie takim, że bez parabenów, taki firmy francuskiej, bo po tym kremie, co dostałam z Purless, z drogerii Gold Derma, bardzo się przekonuję do kosmetyków francuskich i postanowiłam wypróbować sobie tusz, wiecie, taki... Jezu, po co mam włączony ten samochód? A, bo miałam już jechać. Dobra, i powiem Wam. W każdym razie, tak, tysiąc rzeczy na raz. W każdym razie, no właśnie, um, przekonuję się naprawdę, ponieważ Purless, ten krem działa. Um, zwłaszcza dla cery dojrzałej, słuchajcie, on naprawdę mm, niweluje zmarszczki. E, oczywiście, wiecie, jak macie większe zmarszczki, no to nie, natomiast bardzo ładnie napina, wyrównuje w ogóle strukturę skóry. Wszystkie podkłady po prostu jakby na nowo używam i jestem zachwycona, a to właśnie dzięki niemu. Teraz już wiem, wiecie, jaka, e, jak naprawdę dużo daje baza, którą używacie, czyli tam, wiecie, używa się baz, ale tak naprawdę właśnie krem, którego używacie. A on jest świetny na dzień, na noc, więc nawet powiem Wam, że pamiętacie siłę lasera, tą moją maseczkę, porównywałam i siła lasera nie ma takiej siły jak ten krem z Purless. Także naprawdę zastanawiam się i chyba właśnie też z tej firmy Purless kupię sobie krem pod oczy. No i a propos jeszcze właśnie chciałam wypróbować takiego, na Instagramie zaczęłam właśnie obserwować taką francuską firmę, która właśnie tworzy kosmetyki, wiecie, bio, nietestowane na zwierzętach i z naturalnych składników właśnie tusze, wiecie, takie odżywcze, bez parabenów, żeby nie podrażniały oczu. I właśnie jeden z takich tuszy sobie zamówiłam, więc będę testować, zrobię filmik. Ciekawa jestem właśnie w ogóle, tego tuszu. No i tak jak właśnie Wam mówię, no te kosmetyki do pielęgnacji zmieniam sobie właśnie, no bo widzę, widzę różnicę, wiecie. Dobra, więcej działania, mniej gadania, jadę do Rossmanna. Nie do Rossmanna, do Natury mam po drodze. Dobra, będę się odzywać później. Powiem Wam, ziomy, że wykupujecie wszystko, wykupujecie kolor, który ja e, używam. E, słuchajcie, w naturze wszystkie kolory tej farby mojej, ale ósemki nie ma, nie ma. Ani jednej, słuchajcie, siódemki. Ja siódemkę też mam w zapasie, ale ósemki ani jednej. Ani jednej. Nie wiem, może w Rossmannie gdzieś kupię i tak dalej. I byłam, w, byłam, bo byłam w naturze tylko. Słuchajcie, kupiłam w naturze, że mam kartę natury, no to tam czasami właśnie są jakieś tam w promocji z kartą i tak dalej. I L'Oreala maseczka pięćdziesiąt plus Pro, retinol, peptydy, zobaczymy. Efekt natychmiastowy. Zrobimy sobie test. Efekt natychmiastowy. Jestem bardzo ciekawa. L'Oreala, Garniera maseczkę używałam, ale L'Oreala nie przypominam sobie. E, więc jestem bardzo ciekawa. I za osiem złotych, więc spoczko. E, szukałam, słuchajcie, bo Pierre René wypuścił bardzo fajne szminki, dosłownie porównywalne. Widziałam filmik e, ostatnio mm, Pink, jak ona się nazywa? Rock Pink? E, nie wiem, wpiszę tu Wam gdzieś. Ja tą youtuberkę e, oglądam, nie wiem, chyba od pięciu lat. Bardzo fajna, pozytywna dziewczyna. W ogóle zaczynała e, YouTube'a, bo mieszkała długi czas w Londynie. E, teraz wróciła do Polski, jest w ciąży i w ogóle bardzo fajna, pozytywnie zakręcona dziewczyna. E, podlinkuję Wam i tutaj napiszę Wam, jak się nazywa jej kanał. I ona właśnie ostatnio robiła test pomadek z Pierre René i porównywała je, czego ja nie mogę zrobić, bo nie mam takich szminek jak Charlotte Tilbury, nie wiem nawet, czy to dobrze wymawiam, i Tom Ford na przykład, że kolory i w ogóle, że są bardzo dobre. No i oczywiście te kolory, które ona pokazała, a ona ma podobny gust jakby do mnie kolorów, to tutaj już nie ma. Ale był jeden, ten dwadzieścia dwa, który też ona tam swatchowała i pokazywała. I właśnie jestem ciekawa, ale trzydzieści siedem kolor, słuchajcie. I te, te pomadki nazywają się w ogóle w Hebe Teraz to nie wiem, kiedy oglądacie tego vloga, ale w Hebe podobnież one za trzynaście złotych promo, promka była. Tutaj były za dwadzieścia trzy złote. Royal Matte Lipstick i właśnie one podobnież nie są takie, ja swatchowałam właśnie, o, zobaczcie, nawet cała tutaj ręka w swatchach, że one są bardziej takie satynowe niż matowe, ale w konsystencji, w kolorach, kolorystyka dosłownie, wiecie, zbliżona do tych wysokopółkowych. I faktycznie bardzo takie eleganckie, złote tutaj z magnesikiem. Zobaczcie, bardzo ładne, bardzo. Natomiast ten kolor, który najbardziej mi się podobał i był, wiecie, tester trzydzieści siedem, to jest taki, który będę polować. Ale ten, mm, faktycznie ona, i ona mówiła, że one w ogóle pachną, słuchajcie, jak plastelina. Jak taka, wiecie, plastelina, ale na usta, zobaczcie, tylko troszeczkę można je stopniować. Ja teraz mam lekko spierzchnięte i tak dalej, ale jeszcze sobie jej użyjemy, a będę polowała na kolor, tak, tutaj maskę zdejmowałam, kurczę, i razem z kolczykiem. Um, natomiast faktycznie zapach to ten, ale mm, jak nakładacie na usta, to w ogóle nie czuć tego zapachu. Serio. Dziwnie się ludzie patrzą, nie? To jest pomadki. Mm, ale ładny ten kolor. Że w kamerze jest taki e, rudy? Ale to zależy od światła, słuchajcie. On jest taki bardzo ładny. Ja mam kolor dwadzieścia dwa. Ale posłoczujcie sobie, zobaczcie, bo Pierre René jest w Hebe i, i w naturze też jest. Ale w naturze z tych, które chciałam, no to tylko ten dwadzieścia dwa i to wzięłam ostatni sklej, ale trzydzieści siedem to jest taki, trzydzieści siedem mi się bardzo podobało, bo był taki lekko różany, niuda, niudowo, niudowy, bardzo fajny. Ale będę polować jeszcze. Słuchajcie, kupiłam mgiełkę jeju, bo tej nie mam. To jest moja, jeżeli zapach, to to jest, o, dawno, w lato ostatnio denko robiłam jej. To jest czarna porzeczka, mięta, to, to są moje zapachy. Już kiedyś Wam mówiłam, jak miałabym stworzyć zapach, właśnie to dla mnie to taki zapach mógłby być perfum, spokojnie. I kupiłam lakier, bo teraz fazę mam na takie naturalne. O, i w Mi się sprawdzają te lakiery. Z Golden Rose taki, taki mleczny, fajny, ale Golden Rose to mam w galerii, które są zamknięte w tym czasie, kiedy oglądacie, kiedy kręcę tego vloga, to są jeszcze zamknięte, tak? Bo dopiero po piętnastym mają być chyba, tak? Otwarte. Ale ten też jest taki mleczny, trochę, trochę w French wpadający. Właśnie takiego. I kupiłam sobie ten cień, bo słuchajcie, ja, ja mam taki podobny, ale widzę, że to jest nowa jego odsłona, ale upadł mi. A miałam go chyba trzy lata albo i więcej. Ale to jest taki piękny róż, naturalny, taki na co dzień, wiecie, który rozjaśnia bardzo ładnie powiekę. O, widzicie, zobaczcie, jaki on... Ostatni w ogóle wzięłam. Nie wiem, czy tu go będziecie widzieć. To jest taki właśnie, no na powiekę. E, wiecie, tylko żeby rozświetlić. Bardzo. To jest kolor, którego e, ja używałam, natomiast po prostu mi się tak pokruszył, upadł tak nieszczęśliwie ostatnio, że ja go zużywam. Natomiast e, pięćset dwa. Natomiast lubię. Dobra. Mm, więc jadę dalej, także obczajcie sobie te pomadki, naprawdę z pierynę. Mm, zwłaszcza jeżeli macie Hebę blisko, bo one były właśnie w promocji w naturze za dwadzieścia trzy złote, ale i tak naprawdę, słuchajcie, bardzo mi się podoba. Mm, I bardzo fajne, komfortowe są właśnie na ustach. No. Ale zapach to taki faktycznie plasteliny, ale już teraz to nie czuję, tylko jak po prostu weźmiecie i tak i powąchacie, no ale to... Dobra, jadę już yy, dalej, chyba podjadę jeszcze właśnie teraz na stację. No także w, w sumie po farbę tu podjechałam, której nie ma. Wszystkie wykupione ósemeczki <laughs> Garniera, ta farba z awokado. Nie dziwię się, bo to jest naprawdę najlepszy blond. Taki nie rudy, nie żółty, najlepszy, naj, najfajniejsza farba. Dobra, ruszam, będę się odzywać, nie wiem, na kawę chyba jeszcze podjadę. No, to, to, to nara. Może tutaj wycieraczki włączam. Tutaj widzicie moją torbę. Może tak. Może później. Tutaj tak mi troszkę się na mnie trochę patrzeć. Ale tak fajnie jak ten dzień, nie? Jest. Teraz mnie ktoś obtrąbi. Ale ucina mnie, szkoda. Szkoda, szkoda.
Także tak. Dzisiaj widzę, że mniej, coś bardziej widoczne. Nie wiem, czy lubicie, kiedy tam trochę przez szybę widzicie tej Warszawy, czy nie. Dajcie znać, bo fajnie by było wiedzieć. To wtedy będę więcej nakręcić i wtedy tam, wiecie, coś lepszego wymyślę. A jak nie mam znaku od was, no to nie wiem, czy was interesuje Warszawka. A się wepchnął. Lubię takich, wiecie, cwaniaczków. No jest. Śmieszą. No ale ja ostatnio też tak cwaniakowałam, nie? Co wtedy wjechałam. No ale to właśnie można się tam uśmiechnąć czy coś, wiecie, nic się nie dzieje, no po prostu ludzie różny dzień mają. Mają różny dzień, więc dialog jest potrzebny, to wtedy będę, wiecie, wiedziała, jak ustawić tą kamerę, bo tak to po prostu spontanicznie odpalam i tyle, nie? Tak, zaj... Więc zobaczymy. Dajcie znać. Światła, dobra. A teraz jadę. Zaparkowałam, że się nie spodziewałam, dość blisko domu, powiem Wam. E, tu park. E, także słuchajcie, lecę na górę, zrobimy szybki food haul. E, I tak jak mówię, dajcie mi znać, czy w ogóle, wiecie, bo ja się wysilam, e, a chętnie się wysilę bardziej, po prostu o to chodzi, że wtedy Was ustawię na przykład na pewien kąt i tak dalej i wtedy na przykład bardziej się skupię na tym, żeby Wam pokazać Warszawę, po prostu czy, czy Was to interesuje, więc jak dacie mi znać w komentarzach, że tak, chcielibyśmy zobaczyć trochę więcej Warszawy, no to wtedy, wiecie, ja ustawię inaczej kamerę i postaram się Wam więcej pokazać. Także lecę na górę, odezwę się w domu, zrobimy szybki food haul. Wam pokazywałam, patrzcie, jakie mam piękne. Pokazywałam Wam? Chyba nie. Patrzcie. Moje ulubione. Tulipany też, ale powiem Wam, że kolor biały to jest ulubiany, ulubiony. Ogarnę się, wierzchnie yy, odzienie zdejmę i pokażę Wam szybko food haul z Lidla. Więc już mam, ogarnęłam się. E, biorę torbę.
Torba z Biedry. To Wam pokazywałam. Bardzo fajne. Są ku-, kubek. W końcu nie podjechałam, wiecie, na, na stację benzynową, bo jakoś w-, wyliczałam sobie. Mówiłam Wam kiedyś już, że jak, mm, wiecie, mam tak, że czasami po prostu mam wybór, tak, mogę gdzieś jechać, mogę nie, ale na przykład właśnie tak się zastanawiałam, że jak przyjadę trochę nawet później, to mogę nie mieć gdzie zaparkować. I wiecie, sobie robię wyliczarkę i wyszło, żebym nie jechała na tą stację. No i proszę bardzo. No i w końcu nie byłam po prostu na tej kawie. Tutaj pokazywałam Wam to z natury. I teraz Lidl. To ten chleb tostowy, maślany. Bardzo go lubię. Chusteczki, zapas chusteczek, bo ich nigdy dość, a uwielbiam. W Lidlu są fajne takie, wiecie, ta zimowa jeszcze edycja, więc spoko. To jest też fajna z takimi choinkami, sweterkiem. A ja takie chusteczki, wiecie, jak ja jem, to się obświnie, a to tam przetrzeć coś, a to alergia, to to, więc chusteczek zawsze lubię mieć pod ręką po prostu w domu. O, i te są fajne z, taką, z takimi rękawiczkami. Sałaty, miks sałat z rukolą. Um, tutaj sobie wzięłam filet z kurczaka. To właśnie na tosty też lubię, wiecie, ser żółty yy, i trochę wędliny, pomidory, coś takiego. Oczy, o, tą princeskę chciałam spróbować, bo ona jest z... No, princeska jest kokosowa, ale tutaj widzę, że, że jest jakaś taka inna edycja, Intensive, coś takiego. E, Rogera, bo Rogera najbardziej <laughs> lubię i to tego deserowego. E, maliny były piękne, drogie, wiecie, ale piękne były. W Lidlu naprawdę są piękne. Widziałam też porzeczki, ale one już były takie przedojrzałe, więc no nie. Te owsiane bardzo dobre. Jeżeli nie lubicie owsianek, jest taka bardzo zdrowa, fajna wersja, bardzo lubię i tu jest w ogóle cynamon i to są, wiecie, owsiane. Bardzo lubię. Czasami w ogóle na przykład do jogurtu. No jak, wiecie, przekąska taka, to bardzo właśnie te z cynamonem lubię. Dawno ich nie jadłam, wzięłam je. Śmietanka trzydziestka, bo to będzie mi potrzebne do ciasta fajnego. Śledźcie, zdrowe, a gotowe. Następne pyszne ciasto się szykuje, nie jedno zresztą. Drugi Roger.
Light mozzarella na zdrowe, a gotowe. Też możecie się przekonać, ja uwielbiam mozzarellę z burakiem. To jest moja ulubiona sałatka. Miks sałat, burak w talarkach i mozzarella jest lepszy nawet niż z pomidorem, tak jak klasycznie. Naprawdę. Uwielbiam. Białą czekoladę kupiłam to też dlatego, bo dla takiego przepisu, ale mm, oczywiście ja go zmodyfikuję, bo mi tam nie pasują pewne rzeczy. W sensie takim, że uważam, wzięłam, właśnie dlatego też wzięłam żelatynę, ale ja uważam, że do tego przepisu będzie, sprawdzi się też świetnie i nawet lepiej może sprawdzić się galaretka, więc niewykluczone, że użyję galaretki tak naprawdę, ale śledźcie moje inspiracje i poczynania na Instagramie Zdrowe a Gotowe albo na Facebooku, oni są i tu, i tu. I dwa budynie wani- waniliowe, tak, wzięłam waniliowe, były śmietankowe też, ale wzięłam waniliowe. I to wszystko to taki szybciutki food haul, także to wszystko. No i trzymajcie się zdrowo, dajcie znać, bo pamiętajcie, że to, że mi dacie znać, to, to, <laughs> to nic nie oznacza. No, jeżeli mi się uda lepiej po prostu sfilmować wtedy Warszawę, to, to spróbuję, ale no jestem ciekawa po prostu, czy Was interesuje, jak wygląda Warszawa za mojego kółka. I tyle po prostu. Tak czy siak, żegnam się z Wami w tym vlogu. Muszę sobie chyba, zrobię sobie tosty z awokado, bo jeszcze mam. Nie kupowałam awokado, bo jeszcze mam jedno, a dzisiaj też przychodzi y, zamówienie z Frisco, bo wiecie, takie większe zakupy to raz w miesiącu robimy ze Smokiem na Frisco. To jest taki właśnie sklep typowo online właśnie i tam y, kupujemy, wiecie, to na, takie mleko bez laktozy, żeby tego nie nosić, wodę, y, tam wiecie, papier toaletowy, ręczniki, takie grubsze rzeczy po prostu i też y, wtedy owoce trochę właśnie testuję i różne y, przyjdą takie właśnie, które przetestuję, ale to zrobię osobny filmik. Y, no. Dobrze, bo już miałam kończyć i się rozgadowuję, więc trzymajcie się zdrowo, dajcie znać, jak podobał Wam się ten vlog i czy chcielibyście, żeby te car vlogi były bardziej tak od strony Warszawy? Czy wystarczy Wam, że ja jestem? Trzymajcie się zdrowo, widzimy się niedługo w następnym. Pa!